Godzina piąta, minut trzydzieści, kiedy pobudka zagrała. Tak, kuźwa, była piąta trzydzieści, może piąta trzydzieści pięć, kiedy usłyszałem w nocy głuche jeb, a kilkanaście sekund później usłyszałem kapanie wody. Tak, pierdzielnęło mi akwarium. Ach, po prostu, no, o niczym innym nie marzyłem przed świętami, tylko o tym, żeby pękło mi akwarium, które zrestartowałem półtora tygodnia temu. No po prostu, kuźwa, rewelacja. Ach, z tego co patrzyłem, e, wszystkie tam boki akwarium są e, szczelne, e, nic się tam nie przelewało, a lało się od spodu, więc prawdopodobnie po prostu pękło mi akwarium od spodu, od dna. Jak widzicie, akwarium przepięknie mi tutaj tak sobie pękło po całej długości. Pewnie ktoś się może zastanawiać dlaczego. Odpowiadam. E, półtora tygodnia temu robiłem ten restart. No i opróżniając akwarium, podniosłem je, żeby je wymyć i przylepiły mi się kawałki okleiny. No i zamiast to jakoś wszystko wyskrobać ładnie, zarówno dno akwarium, jak i tą tutaj powierzchnię właśnie, no to zostawiłem tak jak jest, bo stwierdziłem, że skoro, skoro się akwarium nie chybocze po postawieniu go na tej powierzchni, to pewnie wszystko będzie ok. Zastanawiałem się wtedy przez chwilę, <clears throat> czy nie kupić sobie jakiejś maty. Dużo to koszt-, dużo to nie kosztuje, bo dziesięć złotych. No ale nie chciało mi się jechać do akwarystycznego specjalnie po to, więc stwierdziłem, że postawię akwarium, zaleję i wszystko będzie ok. No jak widać, ok nie jest. No ale nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. E, od razu kupiłem sobie nowe akwarium. Tym razem jest to akwarium troszkę mniejsze, zamiast trzydziestu litrów jest dwadzieścia pięć, czyli długość ta sama czterdzieści centymetrów, szerokość ta sama dwadzieścia pięć centymetrów, natomiast wysokość zamiast trzydziestu jest dwadzieścia pięć. I szczerze mówiąc, to nawet bardziej mi się podoba taki kształt akwarium, czyli taki bardziej podłużny, więc być może wyjdzie to nawet na lepsze. Korzeń jest w bardzo podobnej konfiguracji, choć tam troszkę tam jest zmienione. Zmieniono ten układ, bo tu są w sumie trzy związane ze sobą korzenie. Rośliny są te same, więc nie ma się nad nimi co rozwodzić. Jedynie co dodałem, to Lysimachię, numularię, tu właśnie z boku, tak żeby zapełniła cały ten, ten bok między szybą a, a korzeniem, a także wylądowała u mnie Tonina Lago Grande.
Jeżeli chodzi o nawożenie, a podłoże, no oczywiście to samo, czyli platinum soil. Jeżeli chodzi o nawożenie, no to tak samo będzie jak w trzydziestu litrach, czyli przez pierwsze dwa tygodnie zero nawożenia, jedynie co trzy, co trzy dni podmianki w ilości dziesięć litrów. No a później po tych dwóch tygodniach zero osiem, zero siedem, zero osiem azotu dziennie i zero jeden P P M fosforu. No a później po miesiącu wchodzi już pełna dawka mikro i jedna dziesiąta P P M żelaza, tak jak już leję w trzydziestu litrach. Mam nadzieję, że nic tu się nie stanie. W sumie to takie szczęście w nieszczęściu, że to akwarium pękło przed świętami dwa dni, a nie w czasie świąt, bo to już by była troszkę lipa. Natomiast tu, jak pewnie widzicie, są takie plamy jeszcze w tle. A to z tego powodu, że nalepiłem to tło czarne, tą folię samoprzylepną na, przy, przy całej mokrej szybie od, od płynu do, do mycia szyb, ale tych plam było więcej, już trochę zniknęły, więc myślę, że jak to wystam, to też już będzie tło całe elegancko czarne, bez tych właśnie bia- białych plam. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o to akwarium. Natomiast z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzę, aby te święta były radosne, obfite w prezenty, jedzonko. A także życzę Wam spokoju i błogosławieństwa Bożego, o ile oczywiście ktoś jest wierzący. Dzięki za obejrzenie filmiku i do zobaczenia.